Dzień dobry widzowie, czy tu Stumble Guys? Tak, to jest Stumble Guys. Dzisiaj będziemy już wkrótce. Słuchajcie, dziś będziemy grali sobie w nowe wydarzenia, ale słuchajcie, zauważyłem, że tutaj jak się coś klika, to jest już wkrótce. Co to będzie? Nawet sam nie wiem i się nie spodziewam, co to może być, ale dziwi mnie to, co to może być. Słuchajcie widzowie, ja osobiście naprawdę nie wiem, o co może chodzić, co twórcy gry tutaj mają na myśli nam przekazać, klikając swój level, swój nick. Dzisiaj nazwiemy się P, O, L, A, K. Albo nie, nazwiemy się... Albo dobra. P, O, L, S, K, I, L, K. Tak! Polski ludzik, słuchajcie, dziś będziemy się... No, właśnie tak, zmieniłem sobie taki nick, Polski Ludzik. Dzisiaj tak się będziemy nazywać właśnie, bo powracam na YouTube właśnie z kanałem Stumble Guys oraz z jeszcze innymi fajnymi grami. Także Polski Ludzik, tak się dzisiaj nazywamy, także super. Nie wiem, o co dalej tutaj chodzi. Cały czas łapka mi pokazuje, że właśnie tutaj mam przyjść. Także dziwi mnie to, bo co tutaj niby takiego ciekawego jest? Boret. O. O, super! Dobra, okej, 50 odbierz. O, 30 klejnotów, 34 klejnoty mam, słuchajcie, co tutaj wyląduje. Stumble Jack! Ty, fajny skill. Dobra, idę, wyłącz się. Idę tutaj do Stumble, po Stumble Jacka tutaj iść, on jest chyba zwykły. Chyba. O, Stumble Jack! No słuchajcie, to nie jest jakiś dobry skin, ale jest fajny. Kręcimy sobie teraz kołem szczęścia, słuchajcie widzowie. Kołem nieszczęścia, nieszczęścia. Właśnie nieszczęścia. Jakie dzisiaj nieszczęście Stumble Guys nam podaruje? Oczywiście duplikat albo 5 klejnotów oczywiście. Super, bardzo się cieszę z mojej nagrody. Ale w wydarzeniach również mamy, słuchajcie, Slip and Slide, czyli pośmiech Hazard. My już w to wczoraj graliśmy, ale mamy tutaj też napisane 32 graczy i 3 rundy. To są fajne informacje tutaj. To jest ile? 30, 3, 30. Dobra, okej. To popatrzmy sobie może w turnieju. Legendary Block Dash, nie spadnij. Honey Drop w kosmosie.
Legendary Blotaż. Bierzemy legendary Blotaż. I to raczej jest mój ostatni zagrany turniej raczej, bo... A dlaczego tutaj nikt nie dołącza? Halo? Czego tutaj nikt nie dołącza? No nie gadaj, że ja teraz będę 5 lat czekać. Dobra, mam nadzieję, że mi nie zabierze klejnotów. No, dobra. A nie spadnij? Dobra, Hanir w kosmosie bierzemy. O, to 10 przynajmniej kosztuje. No nie. No nie. Nie. No nie. No nie! No nie. Co to? Co to się dzieje dzisiaj ze Stumble Guys w ogóle? Nie. Nie, no. Co ci ludzie tak jakoś nie chcą tych turniejów? Słuchajcie, nie zagram w turnieje, no bo mi... Dobra. Normalne gierki dzisiaj sobie zrobimy. Ty. Tutaj też tak mało. Ej, no nie. Co się dzieje? Gdzie ci wszyscy gracze są? Że tak mało się osób zbiera. O co chodzi dzisiaj w Stumble Guys? Słuchajcie. Co Stumble Guys straciło popularność? Nie wiem. No ale jakoś naprawdę mało osób dołącza. Nie wiem, co dzisiaj. Co dzisiaj jest? Jakieś święto jest? Że się nie gra w Stumble Guys? A może dużo osób nie może wejść na przykład. Nie wiem, powiem wam, o co chodzi. Ale ja tutaj się zmieniam. Słuchajcie, w piłeczkę. Może za chwilę się dowiemy, o co tu chodzi, że po prostu ludzie nie chcą grać w Stumble Guys. Może się dowiemy. Ale mamy zresztą te osoby, ale jakoś bardzo wolno oni dołączają. Jakie jest dzisiaj święto? Napiszcie mi w komentarzach, czy wy też takie sytuacje macie, że nie możecie zebrać osób. To jest dziwne. Nie wiem. Czy mnie ludzie nie lubią? Ludzie mnie nie lubią, że nie chcą ze mną serwera wziąć? A, ja nie. To ludzie mnie lubią. Ja mam po prostu jakiś duży ping. Zobaczymy. Bo z dużym pingiem mogą się dziać tutaj ciekawe, fajne rzeczy. Także poobserwujmy sobie tutaj nasz ping. Jak on tutaj sobie radzi z nami, ten ping. No 37, 35. Teraz jest tylko 16 osób. I jaka mapka nam się wylosuje? Wow, wow, Paint Splash, okej. Musimy się tutaj ścigać do mety. Także słuchajcie, zaczynamy, okej. Tutaj robimy siup, dobra, siup. Oj, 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 dobrze, dobrze. Nie wiem, co się dzisiaj z tym internetem moim dzieje. Raz jest dobry internet, raz jest taki zły ten internet. Ja nie wiem, słuchajcie, o co tutaj chodzi. Fajnie, że mam polski ludzik, bo to też reklamuje to, że jestem Polakiem. To też, to, że jestem Polakiem, to na przykład jak trafię na jakiegoś Polaka tutaj grającego, to może Nie emotkować. I dlatego też to robię. Albo jak trafię na mojego fana na przykład, polski ludzik. Nie wiem. No może coś tutaj. Ej, czy widzieliście, jak ten jakiś gościu, ten szkielet przeniknął przez tego? Nie wiem, coś mi się chyba przewidziało. Najgorsza mapa, którą mogliśmy wybrać sobie na finał. Oczywiście my jej nie wybieramy, tylko po prostu jakiś gościu, który siedzi za tym monitorem, wybrał nam jakąś właśnie taką super gierkę, w której i tak przegramy. No dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Okej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Dobrze, słuchajcie, widzowie, nam idzie, ale... O! Dobrze, ale my to dobrze robimy! No i co? To przechodzimy. Okej, przechodzimy, słuchajcie, widzowie. Polski ludzik wygrywa tą grę. Dobrze, co my możemy tutaj w ogóle zagrać? Dobra, to zagrajmy w te Stumblers Dragons. No i co tak mało graczy, słuchajcie, mi powiedzcie to znaczy. Dobra. No to są jakieś żarty, dlaczego tak długo tutaj czekamy? Halo, miało być 15 sekund, a minęło już z kilkanaście sekund. Słuchajcie, bo ja wam robię cięcia oczywiście, ale ja sobie nie ucinam życia, ja sobie nie skracam życia, tak jak ja wam w odcinkach ucinam różne jakieś niepotrzebne kawałki. Okej. No i co nam tutaj Stumble Guys dzisiaj pokażesz? No jaka mapka, no? Losuj, losuj. No i wylosowało Stumblers i jakiś dziwny znak Dragons. Nie wiem, to jest chyba po prostu chyba znak korporacji. O! Emotka! Moja ulubiona emotka teleportacji. No, pomogła nam dzisiaj ta emotka teleportacji, przyznam szczerze. Wow! Wow, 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 wow. Dobra, nie! Ale to było dobre, co zrobiłem, co nie? Ej, to było takie dobre. Dobre to było. To było naprawdę dobre, to co zrobiłem. Wydaje mi się, że chyba ulepszyli oni zasięg tego teleportowania, czyli tak. Jak zrobiłem podwójną spację, to jest jeszcze lepszy. O, to tak teleportuje, że właśnie wylatujemy sobie do lawy. Okej, ale udaje nam się. O, dobrze, dobrze, dobrze. Nie dotyknie mnie laser, dobra. Okej. Nie, nie. Ludzie, ludzie, odejdźcie ode mnie. Odejdźcie ode mnie, odejdźcie ode mnie, odejdźcie. Jest, dobra. Uff, ej, my już to przechodziliśmy chyba. Przepraszam bardzo. Okej. Teraz my robimy. Tak. Ej, jestem ciekawy, chwileczkę.
Nie zniknęło mnie! Dlaczego mnie nie zniknęło? Aha, bo to jakby było, ja myślałem, że będę mógł... No, dzisiaj już na tą pajęczynę nie skaczemy, bo już wiemy, co się dzieje, jak się na nią wskoczy. Już wczoraj to sprawdzaliśmy. I nie wyszło za dobrze. Ale słuchajcie, to też przechodziliśmy. To jest z mapą nie tak. Bo ja w ogóle chyba wiem, jak to działa, że po prostu nie możecie dogonić te coś jakby, taka bariera. Po prostu tutaj gra ci tworzy jakby na bieżąco tą mapę i losuje po prostu tam jakieś, wiesz, levele. Znalazłem Fabiana! To czasem nie jest jakiś Polak? No nie wiem, Fabian. Mi się kojarzy to imię z Polską raczej. Okej. Tutaj już będziemy mogli emotkować ludzi. Na tamtej mapie niestety nie mogliśmy, ale teraz już będziemy mogli. Mamy tutaj Stumble Guy'a, który pewnie za chwilę odpadnie. Dobra. Ten Damian nie będzie lubić? Chyba tak. Będę tego Damiana na razie emotkować. Jak ja kogoś nie zemotkuję, to ktoś wygrywa grę. No i to był idealny moment. Dziś do Lavaland chyba mamy szczęście. No a nie tak jak wczoraj, słuchajcie. Okej. Stumble Dragons. W ogóle ja na początku myślałem, że to jest mapa raczej wyścigowa, ale się myliłem właśnie. To jest dziwne. O, podwójny skok. Też fajne. Najbardziej nie lubię emotki ochrony, bo ona jest taka dużo. Ja bym w ogóle jakby dało się kupić, to bym kupił sobie te wszystkie. Znaczy, emotkę raczej teleportowania bym kupił, na pewno. I emotkę chyba wyższego skakania. Emotki ochrony bym nie kupił, bo to jest... Nie wiem, czy to nawet coś ułatwia. W ogóle jesteśmy pierwsi, także to też trochę ułatwia. Wow, widzicie, tutaj tworzy nam się mapa. Tutaj normalnie jakaś bariera tworzy nam mapę i nie No nie. Nie gadaj, że będę tutaj musiał czekać. No nie, no. No to jakoś przeskoczyć się da. Nie da się. Okej, tam widzę jakieś coś. O nie! O nie! Co tu się stanęło? Ja nie mogę. No jest dobrze. Nie, bo ja myślałem, że tutaj nic takiego nie będzie, nie? I przetrzymują nas tutaj ci ludzie. Nie! Nie! Super! Cieszę się bardzo. Czego mi wysoki skok nie działa?
Co jest? Tutaj emotka teleportacji, bo przez to można przeniknąć, jak się jest na teleportacji. O, tutaj dzień dobry. Witam, witam! Dobrze, już tutaj nie chciałem zadzierać z wami. Tam jest w ogóle jeszcze też jakieś inne przejście. Każdy tutaj level ma z milion przejść, co nie? No teraz jesteśmy na jakichś palinkach. Tutaj akurat OP jest emotka, przy tym levelu OP jest emotka jump. W ogóle wydaje mi się, że twórcy gry tak to skonstruowali, tę mapę. O kurde, prawie za chwilę bariera dogoni. Że, słuchajcie, na każdy level jest przeznaczona inna emotka, co nie? O to mi chodzi. O nie, to nas goni! To nas goni! Jak to nas dogoni? Czego dopiero dwie osoby odpadły? Co jest? No, bo tutaj nie da się emotkować niestety, widzicie już. No, ludzie! Dziwnie oni wyglądają. Nie wiem, co to ma przedstawiać. Ludki. Nie wiem, co to ma przedstawiać. No ale może się kiedyś dowiem. <gasps> Gdzie są wszyscy? Gdzie byli wszyscy? Nie, głupia mapa. Głupia mapa. Co to jest znowu? Jaka przepustka? Nie obchodzi mnie przepustka. Okej, słuchajcie, odebrałem sobie misję i okazało się, że jeszcze mam kolejne misje, także super. To już są, słuchajcie, wszystkie misje. Już nic mi tam nie wyskakuje. Okej. Teraz zagramy sobie w Slip and Slide. Tutaj jest na finał w ogóle bombardment, także powinniśmy to cały czas grać. Super zjeżdżalnia. Słuchajcie, mamy tutaj super zjeżdżalnię. Także powinno nam tutaj szybko pójść. Nie wiem, dlaczego niektórzy ludzie mają jakby emotkę jakby tego. No nie wiem, wy może tego aż tak nie lubicie, tak jak ja. Ale! No nie. Dlaczego ja go nie zdotknąłem? Przecież go dotknąłem, no! Ej, szkoda, że nie ma butów. Dlaczego jak są jakieś goście na tej mapie Stumble Dragons i to są boty? Dlaczego takie boty właśnie tak jak w Stumble Guys nie mogą też ludzi emotkować? Dlaczego oni nie mają butów? Ani emotki minki nie mogą dać. No boty nie mają butów, ale mogliby chociaż jakiś mieć. Przecież jak widzimy, że oni umią robić boty, które biją, dlaczego nie mogą zrobić taki, wiecie.
Jako boty właśnie. O, takie boty. Widzicie? Taki piękny przykład. O, tego gościa, co zaemotkowałem, się nie dostał. Widzicie? Tam jego ten. O, widzicie? Spadł. Super Water Park. Słuchajcie, widzowie, przechodzimy tą mapkę już cały czas prawie i uwaga, powinno mi się dzisiaj udać już ją całą przejść i lecimy. Dobra. Teraz już jesteśmy na zjeżdżalni, nie na jakichś dziwnych tych. Ciup i uda mi się tutaj doskoczyć? Tak, udało mi się, ale mi się nie udało. Na szczęście był tutaj checkpoint i poradziłem sobie radę. Ale pamiętacie mojego trika. Pamiętacie tam, na samej mapie, na samym końcu mapy, pamiętacie tego mojego trika, co nie? A dzisiaj sobie polecimy. I dzisiaj sobie też tutaj skrócimy. Widzicie, jakie to jest proste? Stumble Guys jest takie proste, no. Najprostsza gra dosłownie na świecie. Czy uważacie, że Stumble Guys jest trudne? Napiszcie mi w komentarzu. No dobrze, mapy youtuberów mogą być trudniejsze, ale ogólnie to takie same podstawowe mapy to grają normalni ludzie raczej. Są proste. Raczej. Mi się Stumble Guys nawet podoba, nie wiem dlaczego wszystkim dzieciom się te gry jakoś szybko nudzą, że oni są w ogóle w innym temacie. Pamiętam, jak byłem tam w jakiejś klasie i Stumble Guys to była normalnie mistrzowska gra, normalnie. Normalnie mistrzowska gra, którą dało się zobaczyć, a w kolejnym roku szkolnym kompletnie nikt już tego nie lubi. I dla mnie to jest w ogóle, jak przez wakacje może się coś takiego stać? To nawet nie był rok, przepraszam, to były wakacje. Jak takie coś może się stać, słuchajcie? Taki odwrót jakby gier. Ale ja dalej gram w tą grę i mi to nie przeszkadza. Takie po prostu ode mnie wyjaśnienie, jakby ktoś miał do mnie pretensje, bo wiem, że teraz dużo, dużo, dużo osób ogląda mnie i ma do mnie po prostu pretensje. Albert, dlaczego ty grasz dalej w te same gry, których już nikt nie lubi? Ale ja wiem, że Stumble Guys to nie jest gra, którą każdy lubi w tych czasach, ale ja ją lubię i nikt mi nie zabroni w niej grać, w nią grać. To nie, no. To by było niefajne, jakby ktoś ci zabraniał grać w poszczególne gry. Szczególnie ktoś taki, wiecie, nieznajomy. Bo to Stumble Guys nie jest jakaś straszna gra, to jest normalna gra.
Która umie ludzi zdenerwować, tak jak mnie by zdenerwowała, ale za to, no co? Jest fajna gra, wyścigowa, ciekawa, można się zdenerwować, ale jest fajną grą. Także to jest opinia o Stumble Guys ode mnie. Nigdy jeszcze takiej opinii nie dałem. Ta gra jest bardzo wkurzająca. No bo widzicie, co się teraz stało. Słuchajcie, to już by było na tyle z tego odcinka. Także już zauważyliście, że w ogóle też z Oliwierem nie gram w to. Tak naprawdę teraz to tylko sam gram w to. I to jest właśnie niedobre. Że sam gram w tą grę. Nie mam z kim zagrać, bo po prostu już nikt w to nie gra. Nikt. No niestety, no ale co ja poradzę? Ja przecież nikomu nie będę zmuszać, żeby w to grał. Słuchajcie, ja w to gram. Mam nadzieję, że wy jako moi widzowie lubicie tą grę. A już wkrótce dowiemy się, co się stanie, jeżeli klikniemy właśnie to. To będzie już wkrótce. Co to może znaczyć? Tego dowiemy się, tak jak twórcy gry nam mówią, czyli już wkrótce. To już by było na tyle z tego odcinka. Koniec oglądania tego odcinka. Także do widzenia, miłego dnia.